Polacy pozbawieni są dostępu do rzetelnych informacji na tematy polityczne omawiane w debacie publicznej. Naprzeciw tej potrzebie wychodzi Wojciech Podjacki, doktor nauk humanistycznych, historyk i przewodniczący pozasystemowej organizacji Ruch Patriotyczny. Człowiek z wizją nowej formuły silnego państwa polskiego, dużą wiedzą polityczną i doświadczeniem życiowym, który nie boi się mówić tego, co myśli i nie ukrywa niewygodnych dla wielu faktów. Człowiek spoza układu.
Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Poza Układem. Ja nazywam się Piotr Osiński, a moim rozmówcą jest pan doktor Wojciech Podjacki. Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie doktorze.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Tematem dzisiejszego odcinka jest podsumowanie pomocy Polski dla Ukrainy w ostatnich trzech latach. Na początek proszę mi powiedzieć, na jakich płaszczyznach pomogliśmy Ukrainie?
Na bardzo wielu płaszczyznach pomagamy Ukrainie od kilku lat i to jest naprawdę bardzo ogromna pomoc, ponieważ wśród wszystkich państw, które Ukrainie pomagają, plasujemy się w samej ścisłej czołówce. Różne są rankingi, ale w przeliczeniu na mieszkańca, czy na liczbę mieszkańców, czy w przeliczeniu na P K B na jednego mieszkańca, to w zasadzie jesteśmy na pierwszym, drugim miejscu, ewentualnie po Stanach Zjednoczonych. Na jakich płaszczyznach? No przede wszystkim na płaszczyźnie militarnej, bo ona była decydująca. <clears throat> Oprócz tego w grę oczywiście wchodzi płaszczyzna humanitarna, socjalna, czyli pomoc milionowym rzeszom uchodźców, którzy przybyli z Ukrainy do nas, których zresztą znaczną część do dzisiaj utrzymujemy. Pomoc gospodarcza, no bez Polski też Ukraina tutaj nie dałaby sobie rady. Jest to również pomoc finansowa. Dokładaliśmy pieniądze do różnych potrzeb Ukrainy, ale też, co jest istotne, stabilizowaliśmy ukraińską walutę, hrywnę, poprzez wykup hrywny od uchodźców chociażby, którzy przybywali po cenach ustalanych przez Bank Ukrainy, a, a nie powiedzmy no, poprzez rynek, tak? <clears throat> No i oprócz tego jeszcze jest bardzo wymierna pomoc, no, czasami trudno oszacowalna w, w takich wartościach mierzalnych dokładnie, ale to przecież jesteśmy najważniejszym hubem logistycznym dla Ukrainy. W tej chwili to ponad osiemdziesiąt procent wszelakich dostaw przez Polskę dociera do Ukrainy. Jest to wreszcie, na samym końcu wymienię pomoc, która też jest No powiedzmy, no, trudno przeliczalna bezpośrednio na jakąś monetę, ale jest bezcenna. No, Polska jest chyba najlepszym adwokatem Ukrainy w świecie, z tego co widać po staraniach i prezydenta kolejnych rządów, czy to poprzednich Zjednoczonej Prawicy, czy obecnych centrolewów, to tutaj Ukraina absolutnie tą pomoc od nas dostaje i to w bardzo, w bardzo e, intensywny sposób zabiegamy o interesy Ukrainy, dużo bardziej często niż sama Ukraina zabiega o swoje interesy.
Porozmawiajmy szerzej o stronie militarnej. Ile i jaki sprzęt przekazaliśmy Ukraińcom?
To są ogromne wartości. To nawet nie chodzi o to ile, ale w jakim czasie. Myśmy tą pomoc przekazywali wtedy, kiedy świat zachodni mówił o tym, że nie należy przekazywać broni tak zwanej śmiercionośnej, tylko broń ochronną. Niemcy przekazali pięć tysięcy hełmów. Potem żartowano sobie, że to były hełmy budowlane. Myśmy w tamtym czasie wysyłali czołgi, artylerię, <clears throat> amunicję i tak dalej. Tak naprawdę impuls, który szedł z Polski, ale też ze Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, doprowadził do tego, że świat zachodni zaczął wysyłać i czołgi, artylerię, samoloty wreszcie, śmigłowce. To wszystko starania naszego kraju doprowadziły do tego, że Ukraina zaczęła dostawać ten śmiercionośny sprzęt, który efektywnie niszczył armię rosyjską. <clears throat> Mówi się też o tym, że przekazaliśmy ekwiwalent, równowartość około dwóch dywizji pancernych bądź zmechanizowanych w standardzie ukraińskim. My sami w tej chwili mamy cztery dywizje. Jedna jest jeszcze na ukończeniu formowania, piąta zaczyna się formować, a szósta de facto jest w powijakach i w planach. A myśmy przekazali sprzęt w zasadzie nie z jakichś stoków, magazynów, taki, który nie nadawałby się bezpośrednio do użytkowania i musiałby najpierw przejść jakieś długotrwałe remonty, tylko bezpośrednio z jednostek. I to też trzeba <clears throat> wziąć pod uwagę. Przekazaliśmy ponad tysiąc jednostek sprzętu ciężkiego, ogromne zasoby amunicji, łączności, racji żywnościowych, opatrunków i wszelkich medykamentów. No to jest pomoc bardzo duża i żeby to w jakiś sposób przybliżyć, to powiedzmy sobie jeszcze o tej metodologii przedstawiania, obliczania tej całej pomocy. U nas w Polsce jest z tym bardzo duży problem, ponieważ na Zachodzie to wiadomo dokładnie, co do sztuki praktycznie, jaki sprzęt, jakie kategorie amunicji i pomocy przekazują Stany Zjednoczone. Każde państwo w zasadzie chwali się tym na prawo i lewo, żeby wykorzystać to w kwestiach chociażby jakiejś tam dyplomacji, podnieść swój prestiż i pokazać skalę pomocy, albo tak jak w przypadku Stanów Zjednoczonych dzisiaj domagać się zwrotu tych nakładów poczynionych w postaci dostępu do złóż metali ziem rzadkich bądź jakichś innych <clears throat> walorów gospodarczych Ukrainy, które miałyby poprzez ich eksploatację przynieść zwrot tych nakładów. Natomiast Polska, no cóż, no, z tego co można się zorientować po wypowiedziach polityków, to w dużej mierze to były dota-, donacje, które no, były po prostu takim darem serca, tak, od Polski i w zasadzie nie domagamy się jakiejkolwiek rekompensaty ze strony, ze strony ukraińskiej. Do tego oczywiście jeszcze dojdziemy, natomiast no, są takie państwa jak chociażby Niemcy, które, które wpisują wszystko. I dostawę sprzętu, i prace jakieś planistyczne, poszukiwawcze w magazynach, gdzie pensje magazyniera czy wydatki na to trzeba ponieść, i jakieś koszty remontu i tak dalej. Wszystko, dosłownie wszystko wpisują w rachunek i w formie jakiejś pożyczki przekazują na Ukrainę. No, tutaj <laughs> taki skandal wybuchł swego czasu wokół donacji, która została dokonana ze Słowenii. Przekazali tam jakieś bojowe wozy piechoty i wystąpili potem o rekompensatę z funduszy unijnych. To oni sobie wyliczyli za ten sprzęt, który jeszcze z czasów no, jugosłowiańskich, jeszcze z czasów yy, komunistycznych pochodził, oni sobie wyliczyli za sztukę jak za sprzęt nowy kupowany z rynku, dużo lepszy, nowocześniejszy i tak dalej. No, oczywiście nie dostali tego typu rekompensaty, natomiast no, tak postępują niektóre państwa. Natomiast u nas pewne yy, tutaj te informacje, one są tajone. Pierwszą <clears throat> przenikały jakieś tam szczątkowe informacje do mediów, bądź też były zbierane przez jakichś tam obserwatorów osintowych i tak dalej. Natomiast gdzieś Ukraińcy się chwalili tym, czy na Zachodzie gdzieś coś wyciekło, co myśmy dali. Natomiast te informacje są bardzo oszczędne. Swego czasu minister obrony narodowej obiecał, że przedstawi w ciągu tygodnia dokładny raport. Do dzisiaj go nie przedstawił, a minęło chyba już pół roku. Wyprzedził go Pałac Prezydencki, opublikował niekompletną, przybliżoną listę, która jest tam o elementy jeszcze humanitarne wydatki aktualizowana. Ostatnia aktualizacja pod koniec lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I w jakiś sposób przybliża nam to właśnie tą skalę pomocy. Natomiast te wydatki są ukrywane, <clears throat> dlatego że biorąc pod uwagę zachowanie Ukrainy i biorąc pod uwagę, że <clears throat> naraża to w jakiejś mierze nas na niebezpieczeństwo oddawanie tak dużych, dużej liczby sprzętu prosto z jednostek, które te jednostki w jakiejś mierze upośledza i czyni je niezdolnymi do działań bojowych na dłuższy czas, zanim nie przyjdzie sprzęt z zachodu, no to zasłaniając się nadmierną, powiedzmy, koniecznością zachowania tego w tajemnicy, bo Ruscy tak naprawdę doskonale wiedzą, co jest z Polski przekazywane, bo obserwują te procesy i tutaj już nie jednego szpiega, czy nawet dywersanta niedoszłego aresztowano, który obserwował przerzut sprzętu przez, z Polski przez granicę z Ukrainą. <clears throat> Więc to nie jest jakaś, jakaś tam głęboka tajemnica. Natomiast nastawienie opinii publicznej w Polsce się zmienia i w, w kwestii tych dostaw. I tutaj po prostu żadna z tych sił politycznych nie chce zaryzykować utraty zaufania społecznego i poparcia w związku z tym, że no Ukraińcy w zasadzie, można powiedzieć, władze ukraińskie są mało wdzięczne i posuwają się często do bardzo, do bardzo niegodziwego zachowania w stosunku do Polski, mimo otrzymywania tak wysokiej, wysokiej wartości <clears throat> pomocy. No ale przejdźmy do jakichś konkretów. Także mówi się w oparciu o dane przedstawione przez Kancelarię Prezydenta, że Polska przeznaczyła <clears throat> ogólnie w ramach pomocy militarnej około piętnastu miliardów złotych w tej chwili, jeśli chodzi o sprzęt. Przy czym ten sprzęt jest wyceniany po głębokich amortyzacjach i tu <clears throat> i tutaj my nie znamy tych szczegółów i nikt tego nie wie oprócz tych, którzy to przekazują i, i, i to w jakiś sposób nadzorują. Tak naprawdę co do sztuki, ile tego sprzętu zostało przekazane i jak on został wyceniony. Niemniej jednak to są duże wartości, to jest piętnaście miliardów, piętnaście miliardów złotych, które, które, które zostało ujawnione do, do tej pory, chociaż nie wliczana jest ostatnia donacja, która poszła w marcu, to było sześćdziesiąt czołgów T siedemdziesiąt dwa, już praktycznie ten typ jest całkowicie schodzący z, z, z naszego uzbrojenia. sześćdziesiąt czołgów przekazano, tak ostatnio. No to, to jest bardzo, bardzo duża, <clears throat> bardzo duża liczba. Natomiast przed tą ostatnią donacją przekazano ponad trzysta pięćdziesiąt czołgów. To jest ogromna liczba, bo w sumie przekazano ich około osiemset z całego świata zachodniego, a myśmy razem z tymi sześćdziesięcioma przekazali ponad czterysta, czyli w zasadzie prawie połowę. czternaście, oprócz tego w to wchodziło czternaście czołgów Leopard dwa A cztery, między innymi, nie tylko czołgi sowieckiej konstrukcji, <clears throat> i sześćdziesiąt czołgów P T dziewięćdziesiąt jeden, to też dos-, dosyć dobrze zmodernizowane wersje T siedemdziesiąt dwa. Przekazaliśmy oprócz tego Ponad dwieście pięćdziesiąt bojowych wozów piechoty B W P jeden. Mówi się, że to jest gdzieś około czterystu, no ale oficjalne dane podają dwieście pięćdziesiąt. Powiem w ten sposób, że w tej chwili na ćwiczeniach zdarzają się sytuacje, które są filmowane przez żołnierzy <clears throat> i puszczane w sieć, że piechota zmechanizowana na poligonach towarzyszy czołgom w samochodach ciężarowych typu Star i, i wysypuje się stamtąd, spiesza się i, i wtedy podąża za, za pojazdami pancernymi. No, żołnierze nie mają tego sprzętu w linii, bo na wozy, bojowe wozy piechoty Borsuk dopiero podpisano umowę i pierwsze egzemplarze pod koniec roku w większej liczbie, powiedzmy jakimś kompanii czy dwie, mają trafić na uzbrojenie Wojska Polskiego. <clears throat> Więc to jest, to jest, jak widzimy, dość ryzykowne, no ale podjęto takie, a nie inne decyzje. Przekazano też sto transporterów Rosomak. Fakt, że to były dosyć wyeksploatowane już te Rosomaki po ponad dwudziestoletniej służbie, w tym po Afganistanie i jeszcze w dodatku w tej wersji takiej no, ubogiej, bez pocisków kierowanych przeciwpancernych z wieżą Hitfist, no ale to jest sto w, w nowoczesnych, jakby nie było, kołowych transporterów opancerzonych, które też wyciągnięto z armii, nie z bieżącej produkcji. dziewięć pojazdów rozpoznawczych B R D M dwa, podejrzewam, że więcej, bo zdjęć jest sporo z Ukrainy. Ponad sto dział samobieżnych, Goździk przeważnie, ale też się mówi o liczbie zbliżającej się do dwustu, więc tak jak widzimy, niedokładnie jest to, jest to ujawniane. I ponad trzydzieści wyrzutni B M dwadzieścia jeden Grad rakietowych. Też są to większe wartości, więc przyjmując tylko ten wskaźnik, to możemy, możemy już mniej więcej oszacować, że, że ta lista jest mocno niekompletna i tu ze względów właśnie propagandowych, politycznych jest to, jest to w jakiejś mierze ukrywane. czternaście samolotów mig dwadzieścia dziewięć myśliwców i, i dwanaście śmigłowców mi dwadzieścia cztery. A oprócz tego ponad sto milionów różnego rodzaju pocisków artyleryjskich. I to są oczywiście różne rodzaje pocisków, ale mówi się, że pociski sto dwadzieścia dwa milimetry, ten kaliber sowiecki, czy sto pięćdziesiąt dwa milimetry zostały po prostu wymiecione, chociaż używamy jeszcze tego typu artylerii w Wojsku Polskim z naszych magazynów. A tu jeszcze trzeba dodać, że oprócz tego jeszcze wiele innego sprzętu. Wyrzutnie przeciwlotnicze, osy, newy, Pioruny przecież nasze, czy gromy, te ręczne wyrzutnie przeciwlotnicze, granatniki, dziesiątki tysięcy broni strzeleckiej, miny, materiały wybuchowe, mundury, no całą hełmy, cała masa sprzętu indywidualnego, ale też moździerze rak, no i to, co trzeba podkreślić, nasze kraby. Nasze kraby, które no, <clears throat> rewelacyjnie spisują się na Ukrainie, bardzo sobie tam chwalą ten nasz sprzęt, no, testowane są tam też dzięki temu, co ma dla nas duże znaczenie. Ponad pięćdziesiąt kupiła Ukraina z pieniędzy z Unii Europejskiej, no to jest to zakup komercyjny, ale drugie tyle, jeśli nie siedemdziesiąt, bo tu też liczby są różne, przekazaliśmy jako donację prosto z naszych dywizjonów artylerii, także mieliśmy ich około sto, a po donacjach zostało około dwudziestu jedynie. Więc widzimy, widzimy tą skalę, tą skalę pomocy. No i łączność. Ponad dwadzieścia tysięcy zestawów Starlinka przekazaliśmy i o setki milionów przez te trzy lata zapłaciliśmy za użytkowanie, za abonament Muskowi tego, tego systemu. My jako państwo kupiliśmy więcej tych zestawów niż Stany Zjednoczone i Wielka Brytania razem wzięte dla, dla Ukrainy. Gdyby nie ten nasz zakup i utrzymywanie internetu, ale też łączności, bo w oparciu o Starlinka działa łączność, <clears throat> łączność ukraińska, to tam łączność żadna by nie działała, tam by było głucho po prostu. Więc to jest to. Jeszcze jedną rzecz warto podkreślić, to jest tysiące rannych żołnierzy, którzy u nas są leczeni na koszt naszego państwa i ponad dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy, którzy zostali na nasz koszt wyszkoleni na naszych poligonach, w naszych garnizonach. Także jeśli ktoś zadaje sobie pytanie, dlaczego polska armia w stosunkowo wolnym tempie rośnie, no to różne ograniczenia są w tym koszarowe i tak dalej, ale też dlatego, że dostępność do instruktorów, poligonów i tak dalej jest ograniczona, ponieważ my przez te lata szkolimy żołnierzy ukraińskich. I dodam, że cały Zachód wyszkolił ich na terenie państw zachodnich, no Polska się zalicza do państw zachodnich, nieco ponad pięćdziesiąt tysięcy, czyli połowę z tej wartości to my tak naprawdę wyszkoliliśmy. I według tego, co przekazywane jest z Ukrainy, to jakość naszego szkolenia stoi dużo wyżej niż we Francji, w Niemczech, czy w Wielkiej Brytanii, czy, czy, czy w innym państwie zachodnim. Więc to jest ogromna skala pomocy militarnej i ta pomoc trafiła jeszcze w najbardziej potrzebnym momencie, czyli już bez żadnych ograniczeń.
Przejdźmy teraz do pomocy socjalnej. Jakie były jej koszty?
Ta, ta pomoc jest osobno w jakiejś mierze wyszczególniana i to też z, z pewnych szczątkowych danych przedstawianych przez poszczególne ministerstwa można się coś tam dowiedzieć, no ale też Pałac Prezydencki w tej, w tej zbiorowej w liście udzielonej pomocy pewne dane przedstawił. No, to jest przede wszystkim pomoc, jaka została udzielona milionom uchodźców, którzy przybyli do Polski. To podobno było około trzy i pół miliona, którym bezpośrednio udzielaliśmy pomocy. To jest wypłacane osiemset plus, wcześniej pięćset plus, emerytury, koszty, koszty leczenia milionów Ukraińców. I tutaj zatrzymując się przy tych kosztach leczenia, no bo teraz jest to jeden z czynników, który wpływa na kryzys w Narodowym Funduszu Zdrowia i w naszym lecznictwie. Do września dwudziestego czwartego roku z pomocy skorzystało, z pomocy Polskiej Służby Zdrowia około milion trzysta tysięcy Ukraińców, z czego z leczenia onkologicznego na przykład siedem tysięcy pacjentów. I to takie szacowane koszty, bardzo wstępne i, i, i bardzo oszczędnie szacowane, to jest cztery przecinek trzy miliarda złotych. Ponad milion w placówkach podstawowej opieki zdrowotnej, ponad pół miliona w ramach ambulatoryjnej. Leczenie szpitalne obejmowało około czterystu sześćdziesięciu tysięcy osób. Wykonano też siedemdziesiąt siedem tysięcy szczepień dla dzieci. To są wszystko ogromne koszta, które ponosi państwo polskie i to trzeba mieć na względzie. Także można powiedzieć, że uchodźcy ukraińscy są ze wszech miar zaopatrzeni. Dzieci ukraińskie uczą się w polskich szkołach, emeryci są też zaopiekowani, dopłacało państwo polskie do kosztów zakwaterowania. Oblicza się tak szacunkowo, że ludzie prywatni w Polsce, czyli zwykli polscy obywatele, a nie budżet czy jakieś samorządy, wydały około dziesięć miliardów złotych na pomoc bezpośrednią, czyli zakwaterowanie, wyżywienie dla tych uchodźców, szczególnie w pierwszym okresie. Prawda? To są, to są bardzo duże wydatki, które często są nadużywane, bo teraz skończono z taką praktyką, że otrzymywali Ukraińcy na dzieci, które przebywały na Ukrainie u nas socjal, czyli te osiemset plus i, i, i tutaj Już bodajże zostało wprowadzone to, wprowadzona ta zasada, że te dzieci, które albo ma się zamiar wprowadzić dopiero, te dzieci, które mają, pobierają naukę w polskich szkołach, mają tylko dostawać właśnie ten, ten, ten dodatek osiemset plus, więc to jest jakiś postęp, niemniej jednak, niemniej jednak, jak widzimy, to jest ogromna skala pomocy.
Wspomniał pan też o pomocy gospodarczej i kosztach stabilizacji hrywny. O jakich pieniądzach mówimy?
Jeśli chodzi o koszty stabilizacji hrywny, to na początku, jak przybyli uchodźcy, no to po kursie ustalonym przez Bank Centralny Ukrainy wykupiono hrywny za około sto milionów złotych. Tyle wiemy z oświadczeń N B P. Co dalej jest czynione, to, to my nie wiemy. Natomiast przekazywaliśmy prąd, nawet węgiel, paliwo, żywność. Swego czasu bardzo mocno do góry, mimo utrzymujących się nisko cen ropy naftowej, poszło paliwo na naszych stacjach bardzo do góry. No ale w tym czasie przekazano dwadzieścia tysięcy ton na potrzeby ukraińskiej armii jednorazowo. Taki, ta, taką, taką donację <clears throat> oleju napędowego, bo czołgi, jak wiadomo, transportery, samochody napędzane są przeważnie dieslem. Więc to, to są ogromne koszty. A do tych kosztów trzeba dodać jeszcze tak naprawdę uwolni-, otwarcie rynku na zalew ukraińską żywnością, tutaj kwestie transportowców ukraińskich, stali i wielu, wielu innych towarów, które mogą w sposób swobodny przychodzić do Polski, no bo Unia sobie tak zażyczyła, żeby znieść cła antydumpingowe, bo wcześniej Ukraina uprawiała dumping wobec Unii Europejskiej i oni domagali się niby tranzytu do państw zewnętrznych, zboża i tak dalej, ale jak wiemy, to zboże zalało swego czasu polski rynek i o mały włos nie doprowadziło do upadku polskiego rolnictwa, tylko dzięki postawie, twardej postawie rolników, a wcześniej transportowców, <clears throat> którzy bronili swoich interesów, władze zajęły się uszczelnieniem polskiej granicy.
Czas zatem na podsumowanie. Ile nas to wszystko kosztowało?
To jest kwota astronomiczna. Mówi się, że brakuje pieniędzy na, <clears throat> na wiele, natomiast w tej chwili według Kancelarii Prezydenta do lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku to było cztery przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent P K B naszego, czyli około stu dwudziestu do stu dwudziestu pięciu miliardów złotych. To jest pomoc, która została udzielona w takich ostrożnych szacunkach bezpośrednio Ukrainie.
Czy pana zdaniem Ukraina powinna w jakiś sposób odwdzięczyć się Polsce za tę pomoc?
No to jest sprawa bezdyskusyjna. To zachowanie prezydenta ukraińskiego, który niejednokrotnie lżył na forum międzynarodowym polskie władze, bo nie otrzymywał e, według niego adekwatnej, adekwatnej pomocy, jest skandaliczne. No tutaj przywołuje się kwestię tych ekshumacji naszych rodaków pomordowanych przez Ukraińców w latach drugiej wojny światowej na Wołyniu chociażby, co jest rzeczą skandaliczną. Dopiero teraz jakaś jedna prywatnie, prywatnymi staraniami uzyskana pozwolenie na ekshumację mają ruszyć, ale w jednym miejscu, ale to wszystko jest po prostu żenujące, bo tu nie chodzi o sprawy historyczne, tu chodzi o sprawy gospodarcze. Widzieliśmy to, co się działo przy okazji zboża czy innych produktów rolnych, przy okazji kwestii transportowych i ten ciągły szantaż ukraiński i, i to, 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 to ciągłe oczernianie nas na, na arenie międzynarodowej, ale to jest, można to podsumować wystąpieniem ostatnio u Terlikowskiego w R M F-ie. Wystąpił ambasador Ukrainy Wasyl. Czy to jest przypadkowa zbieżność nazwisk z pewnym ukraińskiego pochodzenia ministrem sprawiedliwości i niesprawiedliwości w Polsce? Nie wiem, jakoś się nie, nie, nie doszukiwałem. Na razie na ten temat nie ma jakichś poważniejszych informacji. Natomiast on stwierdził, że jeśli Polska nie wyśle swoich żołnierzy, polskich żołnierzy na Ukrainę, to nie weźmie udziału w odbudowie ich kraju, czyli nie, czytaj, nie, nie będziemy mogli spodziewać się żadnej rekompensaty. No Stany Zjednoczone postępują w sposób brutalny, inne państwa też zabezpieczają swoje interesy. Myśmy przekazywali Ukraińcom w ramach donacji z, z dobrego serca sprzęt, często nie oczekując tak naprawdę niczego w zamian. Oni nawet prostych gestów związanych z, z ekshumacjami na Wołyniu nie zrobili, a jak widać cały czas wywierają na nas potężny nacisk propagandowy, polityczny i szczególnie ekonomiczny, żądając tak naprawdę, żebyśmy, żebyśmy oddali wszystko, co, co, co posiadamy na rzecz, na rzecz Ukrainy. Chociaż to jest nielogiczne i ja tu właśnie podkreślę tą nielogiczność tego faktu. Jeśli oni oczekują od nas że większej pomocy z naszej strony, to nas na tą pomoc musi być stać. A doprowadzając na nasze ważne branże ekonomiczne typu właśnie transport międzynarodowy, czy ciężarowy, czy, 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 czy rolnictwo, czy sektor budowlany i inne do bankructwa przez swoją dumpingową politykę uprawianą przez oligarchów ukraińskich, doprowadzając nas do bankructwa, oni nie będą mogli liczyć na to, że nas będzie stać w jakiejś mierze na to, żeby, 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 żeby w dalszym ciągu im pomagać. Więc zwracam uwagę na to, na, na, na to niewdzięczne i nielogiczne za, zachowanie Ukrainy.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję bardzo panu doktorowi za rozmowę. Do widzenia panu, do widzenia państwu.
Dziękuję panie redaktorze, do widzenia państwu.